Sprawdzam stan parapetów, co urosło i co rośnie. Tutaj są fuksje. Fuksje już są coraz większe, coraz bardziej zielone. A po prawej stronie w kuflu piwnym rośnie batat. I batat ma już bardzo dużo takich różowych gałązek tutaj z boku. I te gałązki będą dla mnie potrzebne po to, abym mogła wyhodować sobie bataty w ogrodzie. I jak będą większe, to będę Państwu wszystko pokazywała, jakie po kolei wykonuję czynności, aby wyhodować sobie bataty w ogrodzie. Imbiry w doniczkach mają pąki, ale jeszcze nie wyszczeliły zielonymi pędami, a to dosyć długo trwa. Tak więc czekam cierpliwie. W ubiegłym roku bardzo dobrze udała mi się hodowla imbiru. Wyhodowałam sobie naprawdę bardzo dużo imbiru i kurkumy. W tym roku jakoś nie mogę kupić kurkumy i na razie niestety nie posadziłam, a szkoda, ponieważ jest bardzo zdrowa. Ale mam nadzieję, że może jeszcze w innym sklepie kupię. Na razie cały czas szukam, obserwuję i może gdzieś uda mi się kupić. A póki co czekam, żeby imbir zaczął wypuszczać zielone pędy. Na parapecie w pokoju również zrobiło się zielono. Mam tutaj posadzone też pomidory i paprykę. Paprykę w mini szklarence po lewej stronie, ale jeszcze papryka nie wykiełkowała. Ja już jestem po pierwszym pikowaniu roślin. Przepikowałam już brokuły, kalafiory, kapusty, a także inne roślinki, aby rosły każda w osobnej doniczce. No i czekam na wiosnę. Tutaj również jest pokój z zielonościami. Rosną nie tylko siewki warzyw, ale też i kwiatów. Niektóre już przepikowałam, inne jeszcze nie, bo dopiero wychodzą. Niedawno były posiane, więc czekam. Tutaj na regale poukładałam również mini szklarenki i bardzo się cieszę, ponieważ mam w ten sposób więcej jakby miejsca, żeby szklarenki poukładać. No niestety ten rok nie jest takim może ładnym, ciekawym rokiem, ponieważ jak na razie mamy bardzo ciemno, bardzo pochmurno, jest mało słońca, mało ciepła, a siewki wymagają i słońca, i ciepła i wtedy rosną takie bardziej krępe, zwarte.
Ale na szczęście jeszcze nie wyciągają się. Na razie tak rosną bardzo powoli. Myślę, że jak nadejdą słoneczne dni, to na pewno będą rosły lepiej. No i czekam oczywiście na wiosnę, żeby część później można było wsadzić do gruntu. Podobno straszyli jeszcze, że mają wrócić mrozy do minus 20 stopni. No mamy już blisko do połowy marca się zbliżamy, a tu takie mrozy ja myślę, że nie będą. No w marcu, no nie wiem, zawsze jest cieplej, tak mi się przynajmniej wydaje. No ale pogoda czasem pokazuje swoje takie pazurki. Jestem jednak dobrej myśli i myślę, że będzie to też wiosna ciepła.